Pierwsza śrubka, <laughs> pierwszy krok w stronę w końcu zrobienia podłogi. Mam wrażenie, że przez ostatnie odcinki ciągle gadałem o tej podłodze, a teraz faktycznie zaczynamy ją przytwierdzać już do podłogi samochodu. Impregnat położony, druga warstwa. Odczekaliśmy kolejne 12 godzin. Teraz odtworzyliśmy nasz układ podłogi. Kolor, wydaje mi się, wybraliśmy fajny. Wiem, że nie będzie tego <laughs> widać potem, jak będzie podłoga, ale i tak mega mi się to podoba. Jedna koncepcja nam się zmieniła, pokażę wam. Jak się zastanawialiśmy jeszcze, co zrobić z wejściem do wana. Na początku miało się to skończyć w tym miejscu i tylko ta rama miała pójść, ale jednak sobie powiększymy ciutkę. Więc jeszcze to, co nam zostaje, musimy tutaj dorobić wsporniki. I dzięki temu powiększymy podłogę, że sklejkę położymy na całą długość tego miejsca. Już mamy wszystko położone. Wiemy, jak to chcemy zrobić. Nasz pomysł jest taki, że skręcimy kantówki w sekcjach. Czyli na początku te tutaj, potem tą jedną kantówkę, która jest przy ścianie grodziowej. Te wszystkie odchodzące od niej kantówki stworzą jedną całość i tą środkową skręcimy z tą przy ścianie. I dopiero potem te trzy części skręcimy ze sobą. Wydaje mi się, że tak będzie o wiele łatwiej. I to, co zrobimy, to nawiercimy najpierw otwory w kantówkach, a potem takimi śrubami przytwierdzimy je ze sobą. W tym przypadku to będzie w ten sposób, a wszystkie inne normalnie po bokach skręcimy. Podwójne nawiercenie wynikało z tego, że chcę, żeby wszystkie śrubki schowały się w drewnie, żeby nic nie wystawało. Dzięki temu jest idealnie. Wreszcie definitywny krok do wykonania ramy. Pierwsza śrubka wkręcona. Teraz będziemy przykręcać wszystko. Chcemy, żeby kantówki były proste, więc ściski pistoletowe bardzo się przydają. 42 śrubki później i jakieś 2 godziny pracy. Jeszcze tam rozplanowaliśmy jaka kolejność, ale już jest skończone. Wygląda to już niesamowicie. To jest tak mocne, że samo już nie odejdzie, ale oczywiście chcemy to przykleić, żeby było po bożemu i wtedy idziemy do następnego tematu, czyli cięcie płyt PIR. Podłoga już jest skręcona, więc teraz będziemy ją przyklejać do podłoża. My kupiliśmy taki oto poliuretanowy klej do drewna 66A Soudal, nie wiem, jak się wymawia, ale jest polecany na grupie facebookowej Campermajstry, więc zaufałem, kupiłem. To jak teraz czytaliśmy, jak się przygotować do aplikacji tego kleju na podłoże, to zdziwiło mnie, że tu jest jawnie napisane, że podejrzewa się, że powoduje raka. Zdziwiło mnie to, że coś takiego, więc będziemy super ostrożni, no i zabieramy się do roboty. Odczekaliśmy, żeby klej się utwardził, żeby cała podłoga już była porządnie sklejona. Obciążyliśmy tym, co mieliśmy, czyli w naszym przypadku to są cegły i wydaje mi się, że efekty są bardzo dobre. Pod koniec już robiliśmy to po ciemku, <laughs> więc tutaj troszkę więcej daliśmy kleju niż było potrzebne. Podłoga wysprzątana, odkurzona, więc definitywnie chcę powiedzieć, że etap skończony. Trochę zajął dłużej niż myśleliśmy, ale z efektów jesteśmy zadowoleni. Idziemy zobaczyć. To jeszcze nasz próg. Klej jest dość rzadki, spływał nam, miał konsystencję i tak też wyglądał miodu, więc musieliśmy dość szybko rozprowadzić go po naszej ramie. Efekt jak na pierwszy raz i pierwszy raz w życiu to robiliśmy, wydaje mi się, że jest super. Najbardziej to, że tam wygląda, no to estetycznie no dałbym sobie, nie wiem, z 5 na 10, ale jako, że to jest trwałe i w ogóle się nie ruszy, to 10 na 10 spokojnie. Więc przechodzimy dalej. Teraz tutaj będziemy wycinać płyty PIR i wstawiać, ale to już pokażę Wam na innym filmie. Tutaj kończę, jak już powiedziałem, etap związany z szkieletem podłogi. Więc dzięki za oglądanie. Wojtek z Polska Zwiedza. Hej!
Dzięki za oglądanie. Przy okazji zachęcam do przeczytania mojej książki Porachunki.